Kolejny odcinek Dziedzictwa nadciąga. Bohaterowie serialu ponownie zapraszają nas do swojego świata, a my mamy okazję obserwować ich kolejne perypetie. Co wydarzy się w odcinku siedmiuset Dziedzictwa, którego emisję zaplanowano na niedzielę, dwudziestego ósmego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o czym jest dziedzictwo? Zejer to porządna dziewczyna, która mieszka razem ze swoim ojcem Yusufem. Oboje wiodą skromne, uczciwe życie, ale przepełnione tęsknotą za starszą siostrą Zejer, Kewzer, która wyszła za mąż wbrew woli ojca i zerwała kontakt z rodziną. Chociaż kobieta weszła do bogatego rodu Kyrymły, jej również nie było pisane szczęśliwe życie. Wcześnie owdowiała, a zmożona chorobą, większość czasu spędza w łóżku pod wpływem silnych leków. Nie jest w stanie zajmować się swoim pięcioletnim synem, któremu, po swoim ojcu, nadała imię Yusuf. Opiekunem chłopca jest jego zimny i bezwzględny stryj Yaman. Pewnego dnia dochodzi do tragicznego w skutkach wypadku, w którym umiera Kewzer. Przed wydaniem ostatniego tchnienia prosi wezwaną do szpitala Zejer, by zabrała z rezydencji jej syna i zaopiekowała się nim. Yaman nie pojawia się na pogrzebie. Przyjmuje to, co się stało z właściwą sobie obojętnością i chłodem. Zejer wraz z ojcem są zrozpaczeni po śmierci Kewzer. Zejer postanawia wypełnić ostatnią wolę siostry i zabrać małego Yusufa z domu rodziny Kyrymły. Dziedzictwo odcinek siedemset. Co się wydarzy? Yaman ma żal do siebie, że rozbudził w Nanie romantyczne uczucia. Ajze i Ferit nie potrafią pogodzić się z myślą, że nie mogą pomóc Nilgan. Postanawiają odwiedzić kobietę w domu. Ku ich zaskoczeniu stan Nilgan jest jeszcze gorszy niż w szpitalu. Kobieta twierdzi, że przewróciła się w łazience. Po ich wyjściu, Tekin po raz kolejny katuje żonę. Nana i Yaman, choć każde osobno, jadą do Welego. Okazuje się, że ich przyjaciel padł ofiarą napadu rabunkowego. Napastnicy ukradli wszystkie jego zegary. Na szczęście udaje się je odzyskać. W siedzibie szajki zjawia się pojmana przez przestępców Nana. Dziedzictwo odcinek siedemset. Kiedy oglądać? Nowy, siedemsetny odcinek Dziedzictwa zostanie wyemitowany już w niedzielę, dwudziestego ósmego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o godzinie szesnastej pięć w T V P jeden. Serial można również oglądać na platformie T V P V O D.